Nie zbiera takich owacji jak bohaterki dzisiejszego wieczoru, ale były spięte. Myślę, że już teraz nie są. Miło, ciepło, serdecznie Państwo je przywitaliście. Państwa z kolei przywitała grupa taneczna Fix w układzie tanecznym Operacja X, aktualni mistrzowie Polski w disco dance choreografii Katarzyny i Mariusza Mikołajca. Witam Państwa, Dariusz Szpakowski. Miło mi, że po raz drugi mogę się spotkać już w czwartym konkursie Miss Fitness Polski, tym razem 98. Prezesa Urzędu Kultury Fizycznej i Turystyki Jacka Dębskiego reprezentuje dzisiaj jego doradca polityczny pan Stefan Misieliński, którego bardzo serdecznie witam.
Proszę Państwa, równie serdecznie witam gościa honorowego, którym jest trzykrotna zdobywczyni tytułu.
Nazywam się Katarzyna Gałkowska, przyjechałam z Bydgoszczy. Mam 20 lat. Jestem studentką trzeciego roku zarządzania marketingu na Bydgoskiej Akademii. Od 4 lat prowadzę aerobik w bydgoskim fitness klubie Mega, gdzie pracuję nad sprawnością zarówno własną, jak i trenujących ze mną pań i panów. Wierzę, że aktywność fizyczna i regularne ćwiczenia kształtują nie tylko nasze ciało, ale także poczucie własnej wartości, dają pewność siebie, opanowanie, umiejętność zachowania się w nowych, trudnych sytuacjach. To właśnie dzięki ćwiczeniom odważyłam się dzisiaj wystąpić przed Państwem. Mam nadzieję, że uda mi się zarazić wakcynę fitnessu jak najwięcej pań zasługujących na zdrowie, urodę i sprawność, które nie tylko wydłużą nasze życie, ale przede wszystkim poprawią jego jakość. Dziękuję bardzo.
Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy, żaden dzień się nie powtórzy. Tymi słowami Wisławy Szymborskiej pragnę przywitać się z Państwem. Mam nadzieję, że dzisiejszy wieczór będzie zarówno dla Państwa, jak i dla mnie wyjątkowy. Już drugi raz mam zaszczyt brać udział w konkursie Miss Fitness. Nazywam się Katarzyna Kaliszewska i przyjechałam z Krakowa. Mam 19 lat. Jestem studentką pierwszego roku Krakowskiej Akademii Wychowania Fizycznego. Zawsze sport, oprócz rodziny, miłości i przyjaźni, był najważniejszą wartością w moim życiu. 13 lat trenowałam gimnastykę sportową. Zdobyłam 28 medali na Mistrzostwach Polski. Trzykrotnie uczestniczyłam w Mistrzostwach Europy. W ubiegłym roku zdecydowałam się na zakończenie kariery sportowej i zainteresowałam się fitnessem. Fitness stał się dla mnie sposobem na życie. Rozwija on wszystkie sfery osobowości kobiety, jej ciało, duszę i umysł. Fitness kojarzy mi się ze zdrowym stylem życia, aktywnym wypoczynkiem, radością życia, a także doskonaleniem swoich umiejętności. I właśnie dlatego w celu doskonalenia swoich umiejętności i z chęci sprawdzenia się staję tu przed Państwem. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie, witam szanowne jury. Nazywam się Iwona Krajewska, mam 23 lata i mieszkam w Warszawie. Na co dzień jestem instruktorką aerobiku w klubie Olympus, studiuję także na drugim roku Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie. W ubiegłym roku wystartowałam w konkursie o tytuł Fitness Woman. Pomyślny start w tym konkursie był inspiracją do tego, aby spróbować swoich sił w tegorocznym Miss Fitness Polski. Mam nadzieję, że spędzicie Państwo dzisiaj razem z nami bardzo miły wieczór, w którym nie zabraknie emocji, a temperatura jego będzie na pewno bardzo gorąca. Dziękuję.
Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Agnieszka Osińska. Zakochałam się w Chinach i w Tai Chi. Obecnie jestem instruktorem aerobiku w klubie World Class w Warszawie. Również w tym roku wzięłam udział w pierwszych Mistrzostwach Polski w aerobiku sportowym, gdzie zostałam podwójną mistrzynią Polski, indywidualnie i w parach. Dziękuję.